Cześć, dzisiaj chciałabym opowiedzieć o najczęściej spotykanym przeze mnie błędzie w nazewnictwie dotyczącym resocjalizacji, mianowicie mówię tutaj o pojęciach małoletni, nieletni, młodociany, które często stosowane są zamiennie, czy to w prasie, czy w książkach, czy w telewizji. A jest to ogromny błąd, gdyż każde z tych pojęć posiada odrębną definicję. Małoletni to w rozumieniu polskiego prawa cywilnego osoba, która nie ukończyła 18 roku życia. Z małym wyjątkiem. Kobieta, która ma co najmniej 16 lat i za zgodą sądu rodzinnego zawarła związek małżeński, staje się osobą pełnoletnią. Definicję nieletniego określa ustawa o postępowaniu w sprawach nieletnich. Stąd nieletniego możemy rozumieć na trzy sposoby. Jest to osoba do 18 roku życia, która wykazuje oznaki zdemoralizowania. Osoba między 13 a 17 rokiem życia, która popełniła czyn karalny, czyli czyn zabroniony przez ustawę, jako przestępstwo, przestępstwo skarbowe lub określone wykroczenie o charakterze chuligańskim, jak i również osoba do 21 roku życia, wobec której zastosowano środek poprawczy. Z kolei młodociany to w prawie karnym osoba, która w chwili popełnienia czynu zabronionego nie ukończyła 21 roku życia, a w chwili orzekania przed sądem pierwszej instancji nie ukończyła 24 roku życia. Jak więc sami widzicie, każde z tych pojęć określa całkiem co innego, dlatego stosowanie ich zamiennie jest dużym błędem i mam nadzieję, że po obejrzeniu tego filmu już tego błędu nie popełnicie.